No i tym razem wiosną na wysypisku śmieci te ptaki, które tutaj widzicie, czyli mewy, głównie mewy, bo przed chwilą też odzywała się pliszka siwa. No i kosy, które tutaj zimowały i pewnie też przystępują do lęgów. To już są ptaki lęgowe, no ale tutaj uzupełniają kalorie. No i zobaczcie, jakim popularnością cieszy się wysypisko nasze śmieci. Ile tam jest mew? Głównie mewy białogłowe. Pewnie i srebrzyste się e, trafią, chociaż o tej porze no u nas to właściwie już raczej one odleciały na lęgowiska. W tym taka słynna już w Europie mewa kajzerka, która, mewa srebrzysta, która leciała z, z, ze wschodniej Anglii przez e, Holandię, Belgię e, i przez Polskę, a w około dwudziestego szóstego marca była w okolicach Kijowa i nawet spędziła tam noc. Mamy też łabę, e, łabędzie, <laughs> mamy też e, bociany, zobaczcie. To załamanie pogody spowodowało to, że e, bociany na naszym wysypisku lądują. Tutaj mamy przed sobą jeden lecący bocian. Nie wiem, czy go widać. Popatrzcie. E, I one wykorzystują. Największe zgrupowanie bocianów, które tutaj oglądałem przed laty, czy też naliczyłem, ile tych bocianów tutaj e, czasami bywa, to jest, e, to było sześćdziesiąt sztuk. No i właśnie w marcu, głównie w marcu, a dzisiaj mamy szóstego kwietnia, jesteśmy no, dwa dni po załamaniu tej pogody, po już po rozpogodzeniach. Właściwie dzisiaj pierwszy taki dzień bez, bez większych problemów ze śniegiem i z ciepłą pogodą, czyli już nie jest tak, tak zimno. No i już jest taki bardziej luźny i ptaki nie są skoncentrowane tutaj. Natomiast przyjechałem tu specjalnie zobaczyć, czy są bociany. No jak widać, ten bocian, bocian, pierwszy bocian w locie przynosi szczęście. E, więc mam nadzieję, że i ten mi przyniesie w Radomiu szczęście, chociaż w Warszawie widziałem, jak przejeżdżałem przez Warszawę, trzy pierwsze bociany też w locie. Także oby ten rok był szczęśliwy nie tylko um, dla nas wszystkich, żeby się szczęśliwie zakończył, ponieważ no, początek nie był zbyt szczęśliwy. No cóż, chciałem zobaczyć e, bociany. Wiem, że są bociany, wiem, że duża ilość jest też mew. No, dla przypomnienia chciałbym przypomnieć, że no, w tej chwili na naszym e, zalewie w Borkach, który jest napełniony, pierwszy sezon lęgowy, kiedy jest napełniony, są pływające wyspy, jest dwa tysiące mew śmieszek. Śmieszki te do tej pory się gniazdowały e, przez ostatnie lata głównie w Jedlińsku. Zobaczymy, jaka część, czy w ogóle przystąpią do lęgów i czy uda im się wyprowadzić lęgi też z naszego, z naszego zalewu. Tak jak to było w dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące jedenastym, aż do czyszczenia stawów, gdzie naprawdę była dosyć duża kolonia mew śmieszek. No a jeśli są mewy śmieszki, to wtedy mamy nadzieję, że pojawi się jeden z najpiękniejszych naszych perkozów, perkos e, zausznik. A może nam się trafi też perkos rogaty, który jest rzadki w Polsce, ale kto bywa w ujściu Wisły, ja bywam, szczególnie jesienią, no to tam jest miejsce zimowania perkozów e, rogatych i te perkozy rogate możemy, możemy zobaczyć, ale zauszniki też, też przelatują przez to miejsce. Natomiast tutaj u nas zazwyczaj w koloniach śmieszek najczęściej możecie spotkać właśnie e, perkozy zauszniki. No właściwie to są dwa gatunki, które e, współwystępują, a właściwie to obecność kolonii śmieszek w głównym determinuje, no według mnie determinuje występowanie zausznika. Jeśli są, stanowią ochronę dla tego gatunku, no i zausznik wyprowadza lęgi z takich miejsc. Miejmy nadzieję, że tak samo będzie u nas. Wystarczy jeszcze popatrzeć, mamy jeszcze troszkę śniegu. Pozostał w lesie, się będzie utrzymywał dłużej, stąd ta woda będzie dłużej oddawana. W piątek ma być chyba, jutro już lekkie przejaśnienie, w piątek też ma być lekkie przejaśnienie, w sobotę niestety będzie u nas, zdaje się, deszczowa. Zobaczymy, jak to będzie, spróbuję się wybrać do lasu i obejrzeć jeszcze, no bo cały czas oczekuję przyjścia moczarowych i rozpoczęcia takich pełnych godów, chociaż podejrzewam, że no w tym roku może, możemy ich po prostu nie zauważyć. One przyjdą, pogodują i odejdą, o, o ile już tego nie zrobiły. No bo właściwie pierwsza dekada um, kwietnia co roku to jest szczyt aktywności właśnie tego gatunku. Jeśli mi się jutro po pracy uda wyrwać w teren, to spróbuję to zrobić. Może rano też mi się uda wyrwać w teren, to wtedy no, spróbuję zobaczyć na starych miejscach, gdzie występują, czy występowały moczarowe, czy moczarowe zaczynają gody, swoje gody.
No i mam nadzieję oczywiście z oczekiwaniem na jakieś piękne zdjęcia. Tutaj, o, bocian się zerwał, zobaczcie. Siedział blisko, nawet go nie zauważyłem. E, a teraz wezmę się za liczenie tych ptaków, no bo to też jest ważna informacja. No i taki mamy karmnik. Może nie powinienem tego mówić, ale ostatnio mam coraz mniejsze <laughs> wyrzuty sumienia, jak wyrzucam coś do jedzenia do mojego kosza na śmieci, tego ogólnego, no bo mam z tyłu głowy właśnie te ptaki, które korzystają z tego. Nie tylko ptaki. No mówię, może nie powinienem tego mówić, ale no, główną atrakcją, która, ale też miejscem, gdzie ptaki szukają tutaj pomocy przy takich załamaniach pogody, jak ostatnio, no to w, na naszym terenie jest jednak wysypisko śmieci. W niedzielę miałem możliwość obserwowania na radarze przelotu ptaków, no i widać wtedy, to był pierwszy dzień po tych mocnych opadach, jak ptaki leciały na wysypisko bądź z niego wracały. I to wyraźne miejsce w Radomiu, gdzie ptaki, gdzie koncentruje się właśnie w takich, w takim okresie ruch ptaków. No i pokazuje, jakie znaczenie ma wysypisko dla ptaków, które są, występują u nas w mieście, ale nie tylko w mieście, dlatego że te mewy białogłowe, czyli te większe mewy, które tutaj widzicie przede mną, no one mieszkają na Wiśle, więc tam mają gniazda. A taka duża kolonia znana w Lucimi, w Lucimi za Zwoleniem, to jest powiat zwoleński, no to bardzo często korzysta właśnie z tego wysypiska i ptaki lecą tutaj do Radomia właśnie, by uzupełniać kalorie. Czasami zaglądają też na zalew w Borkach, tam czasami dochodzi też do kopulacji pomiędzy ptakami, szczególnie jak jest pokrywa lodowa. No i tam przychodzą, <laughs> tam następuje poczęcie wielu mew białogłowych, które później można obserwować w całej Polsce. No ale już jaja i gniazda, jaja są składane w gniazdach zakładanych właśnie na wyspach w okolicach Lucimi, chociaż nie tylko. E, oprócz tego to możemy tu jeszcze zobaczyć mewę romańską. Ona jest bardzo rzadka na terenie e, Doliny Wisły, ale w Radomiu na wysypisku, o ile dostanie się pozwolenie oczywiście, a przed laty miałem takie pozwolenie podczas liczeń ptaków na wysypisku, no mogłem obserwować wszystkie trzy gatunki w niedalekiej odległości ode mnie, no i przez lunetę można było się napatrzeć naprawdę do woli. I one tutaj, ten dystans ucieczki jest dużo mniejszy niż ten dystans ucieczki, który, który, który jest na łachach wiślanych. No i warto popatrzeć, chociaż zapach nie jest zbyt yy, zachęcający. No i zazwyczaj na butach pozostaje jednak ten ślad tego zapachu, że akurat byliśmy w takim, a nie innym miejscu. Op, jeszcze raz poszukam za chwilę e, naszych, e, nie tak jak na samym początku powiedziałem, łabędzi. Łabędzi tu nigdy nie widziałem, chociaż kto wie, ale bocianów. No i spróbujemy im tutaj zrobić zdjęcia.